Właśnie zakończyliśmy panel dotyczący gospodarki wodorowej. Bardzo ciekawa dyskusja, bardzo dużo e, informacji przekazanych przez panelistów. Na pewno temat pełen wyzwań, temat przyszłościowy. Mówimy od dłuższego czasu o tym, e, jaka rola będzie wodoru w dekarbonizacji polskiej gospodarki i z pewnością ta rola będzie istotna, ale dzisiaj jeszcze nie przesądzamy, czy to będzie e, konkretna rola w dekarbonizacji jakichś sektorów, czy to będzie magazynowanie energii, jak ten wodór będzie produkowany, czy będzie on tylko zielony i jak i kiedy powstanie infrastruktura. Na pewno temat jest bardzo ciekawy. Przed nami stoi bardzo wiele wyzwań, mamy bardzo dużo pracy. My z punktu widzenia roli, jaką będzie miał Gaz System, mamy skupić się przede wszystkim na tym, żeby połączyć te obszary produkcji z konsumpcją i zbudować infrastrukturę do tego potrzebną. I z pewnością najbliższe lata będą dla nas pełne pracy, bo od prac koncepcyjnych po projektowanie i wykonanie takiej infrastruktury będziemy starali się odpowiedzieć na potrzeby rynku. Z pewnością to, co interesuje dzisiaj rynek, to jest to, czy sieci służące do przesyłu gazu w przyszłości mogłyby służyć do przesyłu wodoru. Oczywiście jest to jeden z elementów naszych działań, które w tej chwili będziemy prowadzili. Na pewno warto to sprawdzić. Dzisiaj sieć przesyłu gazu jest dedykowana do przesyłu gazu. My jesteśmy gwarantem bezpieczeństwa energetycznego i tak długo jak gaz będzie paliwem przejściowym, tak długo jak gaz będzie istotnym elementem procesu transformacji energetycznej, tak ta sieć będzie służyła do przesyłu gazu. Niemniej w ramach naszych prac, które w tej chwili planujemy, jednym z tych elementów będzie także przeanalizowanie możliwości dostosowania wybranych fragmentów sieci do przesyłu wodoru. I o wynikach tych analiz także będziemy informowali rynek.